No. Ale czy mogę rozmawiać z Polakiem, kurwa? Nie, proszę pana, jak to chciał pan rozmawiać z Polakiem? Przecież Polacy nie mówią. Polacy wydają tylko chrząknięcia i pomrukiwania, kurwa. Ale jak to? To wszyscy tak mruczą i chrzączą? Nie, proszę pana. Mruczą i chrzączą tylko ci najlepiej wykształceni, o ile można powiedzieć o Polakach, że są wykształceni. Znaczy, można powiedzieć o Polakach, że są wykształceni w tym sensie, jak na przykład niektóre karaluchy szybciej wydostają się z labiryntu w laboratorium, nie? Tak na przykład właśnie pomrukiwają i chrzączą ci Polacy, którzy są kurwa karaluchami, które się nauczyły takich czynności, jak na przykład praca, nawiasem mówiąc, w cudzysłowie, kurwa, w jakiejś fabryce psychopatów, kurwa, zarabiają tam do 5000 złotych, bo wie pan, ktoś zarabia w Polsce 5000 złotych, to jest uważane za kogoś, któremu się powodzi, nie? No to mogę prosić do telefonu jakiegoś karalucha? No tak, ale chce pan takiego, co chrzączy, czy takiego, co promrukuje, kurwa, bo tak jak panu wspomniałam, karaluchy, kurwa, polskie, <laughs> karaluchy, kurwa, polskie są obecnie w labiryncie. Na trzecim piętrze, kurwa, w Instytucie Badań Entomologicznych imienia Lorenca, kurwa. Przechodzą właśnie trzecią fazę, kurwa, odbudowy pancerzy chitynowych, kurwa. Po ostatniej powodzi spłukały im się pancerze chitynowe, kurwa, biednym robakom, kurwa, czośniakom pierdolonym 5000 złotych, kurwa, cel życia, kurwa, 5000 złotych, jaka piękna to liczba, kurwa. Za 5000 złotych, kurwa, to ja bym nawet, wiecie co, nawet bym, kurwa, nie zadawał sobie kłopotu, żeby wstać z łóżka, jebane, kurwa, niewolnicze karaluchy, kurwa. 5000 złotych to jest tak, jakby ktoś, kurwa, jakby ktoś kazał drugiemu człowiekowi wylizywać kible, kurwa, własnym językiem. To jest to samo, kurwa. Trzeba nie mieć godności w ogóle, żeby takie pieniądze pracować. Znaczy pracować, wychodzić z labiryntu karaluchy pierdolonej, <laughs> kurwa, w Instytucie Lorenca, kurwa. Na trzecim to było piętrze, mówiłem, czy na drugim. No to mogę prosić do telefonu jakiegoś karalucha? Tak, kurwa, może pan. 3 minuty albo 3 minuty z 1 sekundą, zależy kiedy pan przyciśnie, kurwa, teraz?